Kilka słów o moim powołaniu. I wielu ludzi w tym momencie oczekuje jakiejś takiej historii z amerykańskiego horroru. Biłem, kradłem, nagle się nawróciłem, wstąpiłem do seminarium, jestem księdzem. W moim przypadku tak nie było, bo rzeczywiście od najmłodszych lat byłem członkiem liturgicznej służby ołtarza w Żaganiu, w parafii na Górce. Byłem ministrantem, później lektorem, należałem do oazy, chodziłem na pielgrzymki do Częstochowy i tak dzięki temu jakoś byłem bliżej Pana Boga. Zawsze mi się to podobało, zawsze mi to imponowało, ale też miałem okazję przyjrzeć się bliżej życiu takiemu codziennemu, życiu księdza. Widziałem, jak księża uczą w szkole, po szkole mają różne spotkania, zajęcia, sprawują sakramenty i jakoś mi to wszystko imponowało. Pamiętam, takim przełomowym momentem, pierwszym, był 2002 rok, kiedy zginął w wypadku samochodowym ojciec Jerzy Nowicki, redemptorysta, pochodzący z mojej rodzinnej parafii. Uczestniczyłem w jego pogrzebie w Głogowie i wtedy modliło się chyba ze 160 księży. I wtedy gdzieś tam nawet biskup Paweł Socha powiedział taką rzecz, że trzeba modlić się o nowe powołania, może teraz ktoś gdzieś tam zastanawia się nad wyborem dalszej drogi życiowej. Ale później przyszło szare życie. Rok później brat tego zakonnika, ksiądz Tomek Nowicki, przyjmował święcenia kapłańskie. Pierwszy raz byłem wtedy w katedrze gorzowskiej i też widziałem, jak młodzi ludzie leżą krzyżem. To jest w ogóle ten moment taki przełomowy, myślę, na posadzce katedry gorzowskiej i stają się kapłanami. Później kolejnego dnia odprawiał prymicyjną mszę świętą i rzeczywiście taka druga refleksja, że może to ja. Ale to był koniec gimnazjum, przyszedł czas szkoły średniej, życie toczyło się swoim rytmem. Kiedy trzeba było podjąć ostateczną decyzję przed maturą, co dalej. Pamiętam, że byłem na rekolekcjach w Jackówce, w seminarium i wtedy usłyszałem takie dwie ważne rzeczy, które mi osobiście pomogły. Po pierwsze to jest to, że jeśli ta decyzja jest w tobie od dłuższego czasu, to warto ją zweryfikować. Jeśli nie powstała pod wpływem chwili, pod wpływem emocji, warto to zweryfikować, bo może Chrystus puka do drzwi twojego serca. A po drugie, to nie jest tak, że przychodząc do seminarium od razu musisz zostać księdzem. Masz na to 5 lat. I rzeczywiście pamiętam, że wtedy te słowa jakoś mi pomogły. No i tak w 2006 roku wstąpiłem do Wyższego Seminarium Duchownego w Paradyżu. Od 2012 roku jestem księdzem i myślę, że Trzeba przede wszystkim troszczyć się o życie duchowe tych najmłodszych, dzieci i młodzieży, bo właśnie ja tego doświadczyłem, że właśnie będąc w kościele, działając w różnych grupach parafialnych, Pan Bóg przychodzi, rozwija to powołanie i buduje coś wielkiego, coś potężnego. Dlatego z taką troską zawsze staram się otaczać liturgiczną służbę ołtarza w tych parafiach, w których posługuję i cieszę się z tego, że też jestem za nich odpowiedzialny. Kolejna sprawa to też myślę, że Matka Boża to jakoś uformowała, kiedy od czasu gimnazjum wędrowałem co roku w pieszych pielgrzymkach na Jasną Górę. To też myślę taka konkretna cegiełka pod moje powołanie. I też z tego się cieszę, że w tych parafiach, w których do tej pory posługuję, mogę to duszpasterstwo pielgrzymkowe rozwijać i pielęgnować, właśnie troszcząc się o to, żeby grupy co roku do Częstochowy wędrowały.